W tej walce.
Nigdy nikogo nie lekceważę, czy to jest Popek, czy to będzie Burneika. Waga ciężka rządzi się swoimi prawami. Chwila nieuwagi i jeden strzał i człowiek może być wywrócony. No prosty przykład dzisiaj nawet gdzieś tam w wadze ciężkiej. Chwila nieuwagi, dziesięć sekund i faworyt, faworyt przegrywa, underdog wygrywa, więc waga ciężka rządzi się swoimi prawami, a tym bardziej M M A. M M A jest nieprzewidywalne, więc y, trzeba się pilnować i nigdy nikogo nie lekceważyć.
A jak ci się dzisiaj walczyło? Powiedz mi, jak, jak to wyglądało pod względem, no właśnie, rozłożenia sił, ciosów?
No cały czas trenuję, już jestem w M M A od dwa tysiące dziewiątego roku, osiem lat, więc systematycznie, systematycznie trenuję, krok po kroku idę do przodu. Wiadomo, że pewnych etapów, pewnych przemian w organizmie nie, nie przeskoczę i choćbym trenował dziesięć godzin dziennie, nie, trzeba zrobić półtorej godziny odpocząć, półtorej godziny odpocząć i czekać, czekać cierpliwie. No cóż, wyszedłem do drugiej rundy ze spokojnym zapasem, przygotowany byłem na pełen dystans. Wiedziałem, że to do końca dystansu nie dotrwa, ale wiedziałem, przypuszczam, że do trzeciej rundy może być. No cóż, przeciwnik postawił warunki, jakie postawił. Myśleli, że pójdziemy w parter. No i przypuszczalnie wy też myśleliście wszyscy, że gdzie minuta i bo on boksuje, to pójdziemy w parter. Nie. Trzeba było zagrać w jego grę.
Nie wiem, czy mam dobre wrażenie, ale,
Tymi low kickami żeś ustawił walkę. Low kicki. To był taki plan na tę walkę, żeby skopać mu te nogę.
Yy, wiedziałem, że akurat, wiedziałem akurat, że nogi za grube to on nie ma. Nawet za czasów strongmana nawet, kiedy dźwigaliśmy, akurat nogi mocne miał, ale nie aż tak mocne jak ja. Wiedziałem, że, no i widziałem, że tej wagi troszeczkę zgubi, więc to będzie akurat taki punkt i jeszcze poniżej kolana. Boli okrutnie.
ale ty wagę też tracisz, bo po tobie widać, że ty schodzisz cały czas w dół. Co walka, to jest ciebie coraz mniej.
No może tak coraz mniej. Ja na, przy walce z Popkiem miałem sto szesnaście osiemset, dzisiaj sto czternaście, dwa kilogramy na takiego konia jak ja. Jest to nic, sporadycznie, tylko po prostu cały czas organizm, ciało się cały czas zmienia, zmienia, zmienia i przekształca pod M M A. To już nie są ciężary, więc to jest zupełnie inna masa ciała niż do ciężarów. Można ważyć sto piętnaście, dźwigać ciężary, a nie wytrzymasz jednej rundy, a można ważyć sto piętnaście i trzy rundy spokojnie wytrzymasz.
Można powiedzieć dosłownie i w przenośni, że utarłeś nosa Tyberiuszowi na koniec walki po tych, po tych docinkach przed walką.
No to jest akurat taka może złość sportowa, nic osobistego akurat. To, że akurat takie przycinki są, może <laughs> po prostu chcą mnie wybić z równowagi i gdzieś tam w jakiś sposób uszczypnąć. Tak po prostu musi być i koniec. Wyjaśniliśmy sobie jak chłop z chłopem na garści, ot i tyle no.
Ale nos mu prawie odpadł.
Nie wiem, nie widziałem, widziałem tylko, że chrupnęło coś tam, no i od razu krew trysnęła i w dobrym momencie sędzia był, bo po prostu może by troszeczkę za dużo spustoszenia było akurat od tego sędzia, że w odpowiednim momencie, żeby to przerwać.
Poprawiłeś pracę nóg, bo miałem wrażenie, że ewidentnie lepiej poruszałeś się.
Cały czas trenuję, ja nie leżę akurat z tej, z tej akurat strony, może się znacie mnie już i widzicie, bo gdzieś tam się kręcicie koło mnie, to wiecie, że ja nie należę do ludzi, którzy leżą. Ciężko trenuję, choćbym chciał czasami trenować cztery treningi dziennie. Nie idzie, ja muszę zrobić dwie godziny do domu i czasami mnie wyganiałem dosyć, koniec, tak jak ostatnio zakazali mi biegać. Nie mogę biegać i koniec. I dla mnie to kara była, dlatego że za dużo tego wszystkiego było, bo chcę dwa razy tyle trenować.
Na ostat-, na ostatnim K S W powiedziałeś, że po walce jedziesz do biura, bo masz robotę.
A teraz planujesz jakiś dłuższy odpoczynek, czy też znowu tak naprawdę w ten codzienny rytm wpadasz?
Oczywiście w poniedziałek budowa akurat jakiejś hali przemysłowej trwa. W poniedziałek o szóstej rano już melduję się w samochodzie i muszę objazd tego wszystkiego robić. Jak nie ciężarówki, to to sport jest dodatkiem, bo czasami traktują niektórzy to jak sport dodatkiem do życia lub, lub odwrotnie to jest, więc sport jest dodatkiem do życia, a nie życie do sportu. Powiem może w ten sposób i ja tak do tego podchodzę.
A teraz rewanż z Różalem o mistrzowski.
Czy teraz na pewno jesteś najsilniejszym strongmanem w M M A?
Czy ja wiem, czy ja jestem najsilniejszy? Chciałbym dobrze bić się i kondycyjnie, spokojnie ten pełen dystans wy, y, przetrwać i wtedy będę naprawdę szczęśliwy, jeżeli trzy razy pięć w dobrym tempie, tak jak dzisiaj, przetrwam, no i wygram spokojnie na punkty, wtedy powiem tak, daję radę.
Jak narodowy?
Rewanż z Różalem o mistrzowski pas?
Proszę następny zestaw pytań.
A jak narodowy robił wrażenie na tobie?
Ja tego wszystkiego nie widziałem. Dla mnie to nie robiło wrażenia, dlatego że kiedy ja tutaj przy, przyjechałem o godzinie siedemnastej, ja nie widziałem nawet, ja nie widziałem publiczności gdzieś tam, dlatego że y, skupiłem się tylko, widziałem klatkę przeciwnika, ja tego nie widziałem. Słucham teraz pani tutaj może.
<laughs> Ja właśnie awanturuję. Mariusz, e, wspominałeś w kilku wywiadach, że w okolicach czterdziestego roku życia będziesz myślał o emeryturze. Teraz po pięknej wygranej mam nadzieję, że to tylko były takie mrzonki i idziemy dalej.
Nie, cały czas wszystko to podtrzymuję, tak jak powiedziałem, nie wiem, ja już na dzień dzisiejszy, ja już nic nie muszę. Ja tylko mogę, po prostu nie wiem, czy to będzie za pół roku, może za rok, może za półtora. Nie wiem, w każdej chwili mogę skończyć, nie wiem, ja nie wyznaczam sobie teraz po prostu metryki, biologii nie oszukamy, jestem tego świadomy, świadomy swojego ciała, mimo to, że kontuzji nie mam, nic mnie nie boli, mogę dalej trenować, ale w pewnym momencie powiem dość. Może być to z dnia na dzień, dlatego że ja chcę żyć i skorzystać z tego wszystkiego, co mam zbudowane za plecami, a nie tylko praca, praca, zawodowy sport jest to ciężki kawałek chleba.
Mariusz, byłeś faworytem. E, Wiele osób mówiło o tym, że nie dawało większych szans Tyberianowi w starciu z tobą i się nie pomylili. E, Co chcesz powiedzieć swoim fanom, którzy dzisiaj podnieśli taki rumor, gdy wchodziłeś na płytę?
Pudzian jak się za coś bierze, to zawsze systematycznie ciężko trenuje. Jak ja to zawsze mówię, tanio skóry nie sprzedaje.
A który pojedynek Pudzianowi dzisiaj się podobał najbardziej?
No akurat y, cały fight card był dosyć ciekawy od samiutkiego początku do samego końca. Każdy z kibiców, każdy z fanów mógł dzisiaj znaleźć coś ciekawego dla siebie. I trochę freak fightu było, i naprawdę dobrych walk było, i waga ciężka, i waga lekka. Y, każdy, kto tu przyszedł, na pewno nie wyszedł zawiedzony.
Kiedy osiem lat temu rozpoczynałeś swoją przygodę z M M A i treningi na W F-ie pierwsze były, to myślałeś, że ta przygoda będzie tak długo trwała?
Nie wiem, ja się wtedy nie zastanawiałem, co to będzie. Mówię, wyjdę sobie tak dwa, trzy razy, dobra. Jak to wiadomo, że akurat w jakimś sporcie tam jakiś, mówię, pobiegam sobie rok, dwa, trzy, fajnie, kondycja będzie. Teoretycznie taka, praktycznie zderzenie ze ścianą było i, i oczy otworzę, o cholera, to dopiero jest wyzwanie. No i tak sami widzicie. Dobrze, moi drodzy, dwa pytania ostatnie.
Ja mam pytanie.
Dobrze.
E, Publiczność e, wy, wygwizdała Mameda Chalidowa, on e, zezłoszczony wyszedł z klatki, nie udzielił wywiadu.
Blokada.
Jak skomentujesz takie zachowanie publiczności?
Yy, troszeczkę jest to krzywdzące, dlatego żeby kogoś oceniać, najpierw trzeba poznać kogoś przeszłość, żeby go wziąć oceniać na temat tego, co się wypowiada. Akurat ja wypowiadam swoje głośno poglądy na temat tego wszystkiego, co się dzieje. Akurat tutaj stanę w obronie Mameda, dlatego że najpierw, żeby o tym człowieku się wypowiedzieć, trzeba poznać jego historię i się nie dziwię mu, że czasami on, po prostu on takie podejście ma. No akurat jeżeli ktoś chce poznać jego historię, niech sobie przeczyta tą książkę, którą jest o nim napisane i wtedy dopiero niech się wypowiada na jego temat. A akurat tym razem ja stanę po Mameda stronie.
To nie on sędziował.
Wiesz co, może takie pytanie, skoro już tak jakoś rozmawiamy obok nieco. E, Byłbyś w stanie jakoś skomentować Manchester, to co się wydarzyło i czy to masz jakiś stosunek do tej sytuacji?
Polityka mnie nie interesuje, ale z takimi bydlakami to po prostu nie zastanawiałbym się od razu pod ścianę. Oko za oko, ząb za ząb.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Jezu, jeszcze nabrałem tego tyle.